Miejsce, datę oraz godzinę wyjazdu podajemy na naszej stronie internetowej w zakładce dla rodziców. Podróż na kamp trwa około sześciu godzin wraz z przerwami, podczas których dzieci mogą korzystać z toalety. Zachęcamy, aby podczas pakowania dziecka na obóz było ono obecne. Ułatwi mu to odnajdywanie swoich rzeczy w trakcie obozu, a także pakowanie się przed powrotem. Lista rzeczy niezbędnych na obóz dostępna jest na stronie internetowej w zakładce Najczęściej zadawane pytania. Prosimy o spakowanie tych rzeczy w średniej wielkości walizkę lub torbę. Prosimy także o spakowanie łyżew, aby dziecko mogło uczestniczyć w zajęciach na lodowisku. Jeżeli chcą Państwo przekazać szczegółowe informacje wychowawcy swojego dziecka, prosimy zrobić to w formie papierowej i przekazać w podpisanej kopercie kierownikowi autokaru podczas wyjazdu z Warszawy. To samo należy zrobić, jeżeli chcą Państwo przekazać kieszonkowe. Najlepiej, żeby były to drobne pieniądze, w podpisanej kopercie przekazane również podczas wyjazdu. Więcej informacji znajdziecie Państwo na stronie w w w kropka chris kropka com kropka p l.